Dzisiaj wam pokażę, jak uczesać psa i żeby go to nie bolało. Tutaj czeszemy bardzo leciuteńko. To bardzo. Bardzo leciutko. Żeby to ładnie, bardzo leciutko wyczesać, ponieważ jak czeszę tą stroną, no to to bardzo boli, tak? Ale jakby czesałam tą stroną, to nie aż tak. Ale ta strona jest do czesania, a ta strona do po prostu, że takich jakby coś by się przykleiło, to można to ładnie tak o zrobić i to od razu zejdzie. W całości. I na razie muszę go ładnie tu rozczesać. To on takich pęczów nie ma, bo on był dzisiaj czesany przed chwilą. To go tak aż nie musiałam ciągnąć na tym filmiku. I po prostu... O. I po prostu tak powinna wyglądać jego taka część. A oczywiście jeszcze to trochę poczeszę, żeby ładniej on wyglądał. O, taka. I teraz czesamy tutaj, tak? Teraz go sobie przesunę tylko. Teraz tego trochę przesunę. Żeby pokazać, jak czeszę tutaj. Tu sobie biorę zawsze tak rękę i tak o tutaj o trochę. Proszę. Zgadnie leżymy. I teraz przyciągamy stąd dotąd. Zapomniałam jeszcze o tej części.
Ty mi do oka włożyłaś. O, widzisz? Zamrugał.
Nie, tak nie zrobiłam tego. Nie włożyłam do oka. Po prostu pisknął, bo on nienawidzi się, po prostu nienawidzi czesania.
O, widzisz? Jak zamruga oka.
To żeby mu ten, leciało łezkę, tak nie. Po prostu on po prostu nienawidzi się czesać. On piszczy, żeby po prostu już tylko nie czesałam i w ogóle. Ale no niestety. Każdy pies musi się czesać. No i oczywiście wyczesaliśmy go. Teraz wam pokażę, jak zrobić fryzurkę. Maka, trzymaj go tutaj. Potrzebujemy kilka gumeczek. Ja oczywiście mam pomarańczową. Jedną. I robię mu tutaj. O. O, robię. Ja wam pokażę. Aha, i musimy jeszcze zobaczyć na jego oczy, czy ma wszystko dobrze zrobione. Czasami nie ma takich skośnych. To tak zawijamy sobie.
Tu ma. Tu ma. O, widzisz? Tu ma.
Tu musimy troszeczkę poróżnić. Chyba po prostu teraz zobacz, Mela.
Teraz zobaczcie, bo ja nie wiem.
No jak ma takie jakby ten do góry.
No ma to, pokaż, patrz.
Pokaż. Dobrze jest. Ja wam teraz pokażę wam, jak to wygląda. To wygląda dokładnie o tak. Taki gwizdek. Następnego robimy w okolicach szy, szyi. Szyi.
O. Wygląda to tak, o. Następnego robimy znowu w okolicach szyi. Tutaj. Z boku, tak, sobie. I następnego robimy znowu w, okolic w okolicach szyi, ale z tej strony. Tak. I to oczywiście wygląda tak, o. Chciałbym jeszcze patrzeć. Tak o to wygląda z tej strony. Wygląda tak, o. Mogę Wam swojego teraz pokazać. I mamy oczywiście tak ładnie wygląda sobie. Przepraszam, ale... I do zobaczenia w następnym filmiku. Zobaczycie, jak się kąpie psa.